Chciałabym zaprosić na scenę uczestników siedemnastego Międzyszkolnego Konkursu Teatrzyków Lalkowych. Objęty jest honorowym patronatem burmistrza Nysy i właśnie burmistrz Nysy jest fundatorem nagród w tym konkursie. Ustalono, iż oba spektakle zaprezentowane w konkursie zasługują na pierwsze miejsce.
Wysokie drzewa, to tu rozbijemy namiot.
Super! Już się cieszę na tę wakacyjną. A tam widzę uszaka. Walnę w niego konarem, bo mnie wkurza. No, nie będzie tu skakał.
A ja trzepnę tę wiewiórkę, niech spada. Nikt nie będzie nam przeszkadzał w odpoczynku.
Odejdź już, spokojnie zostaw mnie. Zostaw mnie samą, bo na to zasłużyłam.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Natalka Sroka i mam zaszczyt poprowadzić pierwszą w historii, pierwszą w historii Galę Małego Trytona. Mały Tryton to konkurs, w którym artysta może ścigać się z szachistą, a naukowiec z poetą lub sportowcem. I gdzie prócz szczególnych umiejętności nagradzany jest altruizm. Honorowe wyróżnienie Mały Tryton jest wyrazem uznania społeczności lokalnej i przyznawane będzie każdego roku dzieciom oraz młodzieży w dwóch kategoriach wiekowych: od sześciu do dziewięciu lat oraz od dziesiątego do piętnastego roku życia. Chcemy w ten sposób wyróżnić najzdolniejszą młodzież, a także zaangażować do aktywnej działalności.
Działalności na rzecz społeczności lokalnej, powiedział burmistrz Nysy Kordian Kolbiarz, bo Nysa to ludzie, a więc także ci najmłodsi. Tuła wybrała czterech nominowanych w grupie młodszej i pięciu w grupie starszej. W kategorii od szóstego do dziewiątego, do dziewiątego roku życia nominowani zostali Aleksandra Smagulska, Filip Pepel, Anna Urzędowska oraz Milena Leniowska. Olu, co potrafisz najlepiej? Śpiewać, tańczyć czy rysować?
Najbardziej z tych wszystkich rzeczy lubię rys, rys, tańczyć i rysować też lubię.
Jest bardzo nieśmiałym chłopcem, ale nieśmiałość mija mu, kiedy wychodzi na boisko lub bierze udział w zawodach. Filip zajmuje się działalnością charytatywną. Zbiera zakrętki, przynosi karmę na organizowane zbiórki i opiekuje się zwierzętami w Centrum Leczenia i Pielęgnacji Zwierząt Bernardyn w Nysie. An jest małą, wielką pianistką i wcale nie jest z tego powodu zarozumiała. Jest morowa i pełna życia. Swój talent rozwija w Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Witolda Lutosławskiego w Nysie. Czy jak grasz na konkursie, to myślisz o tym, że chcesz zdobyć nagrodę?
Niekoniecznie myślę o tym, czy chcę zrobić, że chcę zrobić, zdobyć nagrodę. Myślę o tym tylko, żeby dać ludziom przyjemność.
Maciej Ryszewski to najlepszy sportowiec wśród muzyków i najlepszy muzyk wśród sportowców. Talentem muzycznym zarabia na hospicjum Auxilium w Nysie i chodzi tam z kolędą. Angażuje się w akcję Szlachetna Paczka, organizację kiermaszów dla potrzebujących oraz eventów lekkoatletycznych. Piotr Misiarz to chłopiec, któremu dni upływają na intensywnej działalności wolontaryjnej. A gdyby doba miała czterdzieści osiem godzin, to bez wahania podwoiłby swoje nieprawdopodobne pokłady pracy na rzecz potrzebujących. Pomaga w zbiórkach dla dzieci z pogotowia interwencji społecznej w Nysie i schroniska dla zwierząt w Konradowie. Bawi się i odrabia lekcje wspólnie z dziećmi przebywającymi w świetlicy środowiskowej u sióstr Elżbietanek. Czy inni są ważniejsi od ciebie?
Z całą pewnością tak.
A dlaczego?
Bo ja jestem pewny, że sobie dam radę i no niestety nie mogę o tym powiedzieć wszystkich, więc jeśli tylko potrzebna jest pomoc, to idę.
Mateusz Palzer to piętnastoletni człowiek orkiestra, mistrz intelektu, człowiek renesansu. Słowem Mateusz to instytucja. Aktor, saksofonista, pianista, tancerz, miłośnik folkloru, strażak, ministrat i autor bloga. Bardzo proszę przewodniczącego kapituły, pana Łukasza Bogdanowskiego, burmistrza Nysy Kordiana Kolbiarza oraz pana Bogdana Wyczałkowskiego.
To dzięki Wam, wasi rówieśnicy i my starsi uczymy się, jak z dnia na dzień po prostu być dobrym człowiekiem i dziękujemy Wam za to. Pozwólcie, że dopowiem, że dziś nie ma przegranych. Każdy z Was wygrał, dlatego że to, że dziś tu jesteście, jesteście największymi wygranymi. Pierwszą statuetkę w kategorii wiekowej od sześciu do dziewięciu lat otrzymuje za to, że jest najszybszym człowiekiem w gminie Nysa. Biega i wygrywa. Zdobywca dwunastu medali podczas czwartków lekkoatletycznych, w tym pięciu złotych. Za to, że udziela się charytatywnie i opiekuje się zwierzętami. Oprócz naszego głosu, gołąb też na ciebie głosował. Filip Pepel, zapraszam ciebie tutaj do nas. Druga statuetka w kategorii wiekowej od dziesięciu do piętnastu lat otrzymuje za szczególne zaangażowanie w akcje charytatywne, w tym akcja Żonki, Młodzież Pamięta o grobach, grobach, pomoc w kursie dla seniorów, wspieranie akcji dla P C K, pogotowia interwencji społecznej, schroniska w Konradowej i opiekę nad dziećmi przebywającymi po lekcjach świetlicy środowiskowej u sióstr L G B T. Zapytałem jego, jaką nagrodę chciałby otrzymać i myślę, że tutaj się dla niego należą wielkie brawa. Powiedział, że nic nie chce. Dla niego, że dla niego największą wartością jest jak najwięcej móc spędzać czasu ze swoimi rodzicami. Artur Misiarz. Zapraszam.
Dziękuję w imieniu swoim i wszystkich pewnie zgromadzonych organizatorom, pani Marcie Próbowicz i jej grupie z Nyskiego Domu Kultury. Dziękuję młodzieży i dzieciom. Dziękuję za pomysł Festiwalu Młodości, to jest pomysł dziewczyn z G I M jeden. Dziękuję wszystkim najmłodszym, ale też dziękuję, myślę, za wybitne prowadzenie, no myślę, wschodzącej gwiazdy konferencjerki i polskiej, i światowej, Natalii.